Tak niewiele trzeba do szczęścia. Pocałunku, jak namiętnie wyrażasz uczucia. Człowieku, tyle próśb w butelkach na wodzie oceanu, nieodkrytych, zamkniętych, tonących. Jakiż ogrom zabójstw się szerzy, bezlitosny. Ile ofiar pochłonie to krwiste morze bezdenne. Jakże cicho się modlisz, grzeszniku. Niedbale, tak krótko, tak nudno, grom współczucia wali się na ciebie. Ty wzdychasz, narzekasz, chowasz się w skorupie. Nie walczysz, bo po co? Poddajesz zaborcom bezbronne dłonie. Tak niewiele trzeba do szczęścia, miłości. Jakże trudno zdobyć rubin sercowy, a tak szybko można umrzeć, samotnie.